Rusza nowy sezon Bundesligi. Borussia Dortmund będzie broniła tytułu. Michał Szadkowski, dziennikarz Gazety Wyborczej, niedawno wrócił z Dortmundu, właśnie nie, przepraszam, z Gelsenkirchen, ale i tak byłeś na Superpucharze Niemiec, rozmawiałeś z Polakami grającymi w Borussii. Powiedz, czy myślisz, że ten sukces z poprzedniego sezonu jest do powtórzenia? Borussia jest przed sezonem mocniejsza niż, niż w tamtym sezonie, czy, czy taka sama, czy słabsza?
No to jest takie pytanie, które zadają sobie Niemcy, którzy pamiętają, że w ostatnich pięciu latach było czterech różnych mistrzów Bundesligi. No chyba nie ma z tych czołowych lig europejskich nie ma, nie ma takiej drugiej, bo w, w, w Hiszpanii mistrzostwo mogą zdobyć albo Real, albo Barcelona, w Anglii doskonale wiemy i tak dalej, i tak dalej, więc, e, więc faktycznie jest pytanie, czy Borussia, czy Borussia zdoła zagrać drugi, drugi tak fantastyczny, e, tak fantastyczny sezon. No to jest pytanie, pytanie pierwsze, a pytanie drugie, kto wie, czy nie ważniejsze, to jest to, czy Czy Bayern e, zagra z kolei drugi sezon tak fatalny? No bo jednak to jest pewna specyfika Ligi Niemieckiej, że niezależnie od tego, co się dzieje w poprzednim sezonie, to przed następnym głównym faworytem jest Bayern. I to się nie zmienia, tak jest od zawsze i
I to Bayern raczej może przegrać sezon niż, niż inni wygrać.
tak, tak, tak. I wszyscy uznają, że albo, że Bayern bardziej, że jeżeli Bayern nie zdobywa mistrzostwa, to nie dlatego, że ktoś był wielki, tylko dlatego, że Bayern akurat, akurat grał, grał słabo. Zresztą ja widziałem, że trener Jurgen Klopp powiedział, że głównym faworytem dla niego jest, jest Bayern Monachium. Co więcej, Łukasz Piszczek przyznał, że na spotkaniu z działaczami Borussii Dortmund nikt od nich tak naprawdę nie wymagał nawet miejsca na podium. Co więcej, nie wymagał od nich miejsca w czwórce, które daje Ligę Mistrzów, tylko celem zespołu w tym sezonie jest miejsce w pierwszej piątce i no, doskonale wiemy, że różnica pomiędzy czwartym miejscem a piątym, tak, jest, jest gigantyczna, no bo miejsce czwarte daje szansę gry w Lidze Mistrzów, gdzie nagrody, nagrody są, są dużo, nagrody, prestiż, rywale są dużo, dużo większe niż, niż w Lidze Europejskiej, ale mimo to Borussia nie chce, żeby, żeby piłkarze grali pod presją. Oni jakby cały czas znaczy przyjmują, że, że ta drużyna się rozwija, nie wiem, być może ten, ten sukces przyszedł przed za wcześnie, bo, bo przecież wszyscy, większość piłkarzy, większość piłkarzy Borussii cały czas, cały czas może grać lepiej. No Mario Götze jest takim pierwszym, pierwszym przykładem, bo no, zagrał wielki sezon, ale to jest jednak cały czas piłkarz bardzo młody, po którym wszyscy się, wszyscy oczekują, że on będzie grał, będzie grał coraz lepiej.